Cześć, tu Jarosław. Wyhaczyliśmy z żoną jeszcze w centrum ogrodniczym, naszym ulubionym centrum ogrodniczym, do którego co sobotę jeździmy. Nie do końca jeszcze rozwiniętą azalię. Także następna do kolekcji. Obornik na taczkach już jest. Także zabieram się i, i sadzimy. Dobra, azalia wsadzona. Tak się prezentuje. W większości azalii już jest przekwitniętych, tak jak te, co już mamy, to już, już dawno przekwitła praktycznie. Takie cudo. No jeszcze bym zapomniał, bo kupiliśmy jeszcze różę. Się wiecznie przewraca, bo jest wiatr. Takiego koloru. Mamy dwie czerwone. Także ta będzie kremowa, biała. Dobra, też sadzimy i, i podlewamy. No, jest i róża trzecia wsadzona. Tu jest druga, już zaczyna kwitnąć. Pąków ma. A tu jest pierwsza, trochę ciemniejsza. Też pąków ma. Będzie kwitło. Będę musiał jakieś solidniejsze podpory do nich zrobić, bo te patyczki to są nie są zbyt mocne. Dobra, zaraz wszystko potraktuję wodą życia z beczki i o, tu jeszcze takie coś też to będę musiał gdzieś wysadzić w inne miejsce, bo tu jest za gęsto tego. Jedno, drugie. Dobra. To by było na dzisiaj na tyle. Do usłyszenia, nie wiem, w przyszłym tygodniu. Cześć.